Jest 12 luty 2025 roku. Jestem w sadzie, żeby pobielić jabłonie. Jesteśmy na Podlasiu. W lutym temperatura spadła do minus 10 stopni Celsjusza w nocy, natomiast w dzień wzrosła do plus 3 stopni. Takie nagłe różnice temperatur w dzień i w nocy powodują uszkodzenia mrozowe. W południe ciemna kora drzewa się nagrzewa od słońca, w komórkach zaczynają krążyć soki, a w nocy pod wpływem nagłego spadku temperatury tkanki drzewa zamarzają, natomiast woda w nich zawarta się rozszerza. To tak jak słoik z wodą włożony do zamrażarki. Zamarznięta woda zwiększa swą objętość i rozsadza słoik. Ta tkanka przewodząca woda w drzewie to takie długie rurki i pod wpływem ich rozsadzenia powstają takie pionowe, podłużne pęknięcia mrozowe właśnie wzdłuż pnia i gałęzi drzewa. Bielenie można zrobić już w listopadzie lub grudniu. Wtedy są dodatnie temperatury, natomiast jak jest deszczowa zima, to wapno może zostać wymyte i wówczas w styczniu, w lutym trzeba poprawiać, więc najlepiej zrobić na początku stycznia w bezdeszczową i bezmroźną pogodę. Zgapiłam w tym roku termin bielenia drzew, ale uważam, że lepiej zrobić w lutym, lepiej zrobić późno niż wcale. Chociaż bielenie drzew w marcu czy kwietniu mija się z celem. Nie ma wtedy mrozów do minus 12 stopni, no chyba że ktoś po prostu lubi białe pnie drzew i robi to dla celów estetycznych.
Bielenie trzeba wykonywać w temperaturze plus 4 stopnie Celsjusza. Eksperymentalnie pomalowałam drzewka w temperaturze minus 1. Mróz ściął wodę w malownicze kryształy i powłokę łatwo zetrzeć.
Bielenie to inaczej wapnowanie.
Służy do tego wodorotlenek wapnia CaOH2, czyli wapno gaszone, inaczej zwane wapnem lasowanym.
Jeżeli ktoś ma mało drzewek, może sobie kupić gotową mieszankę wapna do bielenia w sklepie ogrodniczym. 2 kilo kosztuje około 20 zł. Ja mam dużo drzewek do bielenia, więc dla mnie bardziej ekonomicznie wychodzi kupić duży worek wapna budowlanego, gdzie za worek 25 kg zapłacę około 40 do 50 zł.
Ja robię wapno w proporcji 1 do 3, jedna część wapna, 3 części wody i żeby wapno nie spływało, dodaje się zagęstnika około 10% tego roztworu. Najczęściej jest to farba emulsyjna biała, broń Boże olejna. Może być też krochmal z mąki pszennej lub z mąki ziemniaczanej, lub glina, lub krowieniec, lub klej do tapet. Wapno Czyli wodorotlenek wapnia, bardzo się pyli i jest drażniący, więc nie wdychajcie go, uważajcie na oczy i załóżcie rękawiczki. Odważam 3 kg wapna do wiadra, dolewam 9 litrów wody i mieszam. Wapno musi odstać przynajmniej 24 godziny. Następnego dnia robię krochmal do zagęszczenia. Ja zagęszczę wapno krochmalem przygotowanym z przeterminowanej mąki pszennej. 10 kopiastych łyżek mąki pszennej rozrabiam z zimną wodą, tak żeby nie było grudek, i podgrzewam do zgęstnienia. Najpierw te gluty rozrabiam niewielką ilością wapna, potem już jak jest płynny dodaję do reszty wapna i mieszam. Do tej zawiesiny można dodać jeszcze 2 litry farby emulsyjnej białej. Na pewno Wam wtedy nie będzie się zmywała tak szybko.
Najpierw przylecę wszystkie młode drzewka, a te stare będę robić później, bo tu będzie więcej cięcia. Zanim przystąpię do malowania drzewek, najpierw skoryguję jeszcze trochę drzewko i poucinam te odrosty. Jakieś gałązki rosnące w dół, gałązki, które przeszkadzają w chodzeniu, jakieś takie pipki. I zasmarowujemy pastą ogrodniczą. Ja mam pastę ogrodniczą zrobioną z 15 g miedzianu i 750 ml farby emulsyjnej.
Wapno nalewam sobie do mniejszego wiaderka. Do mniejszych drzewek używam mniejszego pędzla, do większych pni ławkowca. Przy malowaniu pędzlem wkładam ubrania do brudzenia. Najbardziej pobrudzą się rękawiczki, kurtka i na twarzy też będą kropki. Wapno można też nakładać spryskiwaczem, ale musi być to specjalny spryskiwacz, gdzie dysza ma zwiększoną przepustowość. Dla takiego zwykłego spryskiwacza taka emulsja jest za gęsta i się zapcha.
Zobaczcie, a to jest młoda jabłonka. To są uszkodzenia mrozowe z tamtego roku. Widzicie, jak ładnie zabliźniła? Także tu to szybciutko pójdzie, tylko ją pobielę. Nie będę tu już nic przycinać.
A to jest młoda jabłonka, na której Wam pokażę pewną zależność, którą zaobserwowałam w moim sadzie. Kora pęka nie od strony nasłonecznionej, tylko od zacienionej. Z tej strony jest południe, tu kora najmocniej się nagrzewa i nie pęka, a od tej strony jest cień, bo tu jest stodoła, tu kora się nie nagrzewa i z tej strony pęka. Zobaczcie, tu mamy świeże uszkodzenie mrozowe. To by przeczyło teorii, że pękają zamarznięte, wcześniej nagrzane krążące soki. I raczej wskazuje, że przyczyną jest różnica temperatur powierzchni nagrzanej i tej zimnej zacienionej. To tak jak nalać do słoika częściowo wypełnionego zamarzniętą wodą wrzątek. Pęknie na granicy z lodem. A to jeszcze jedno uszkodzenie zabliźnione z tamtego roku.
Zobaczcie, a tu po środku to jest mirabelka, która kiedyś pękła na 2/3 wysokości. I patrzcie, się goi.
Krótkie podsumowanie. Pisać w kalendarz, bielić na początku stycznia, wapno przyrządzić na jeden dzień wcześniej w proporcjach 1 część wapna, 3 części wody. W dniu bielenia dodać 10% zagęstnika. Jeśli Wam się podobało, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie Inne ujcie.